Cześć i czołem widzowie, witam Was w kolejnym odcinku WWE Universe Mod, nasza symulacja z Waszymi postaciami. Pamiętajcie, jeżeli chcecie dołączyć do serii, like, sub, comment, piszcie do mnie, a normalnie robimy Waszą postać, dołączacie do nas do serii i bawicie się razem z nami. Discord jest w linku w opisie, a my zapoznajmy się z naszą tabelą wyników po pierwszym odcinku z taką tabelą, który się pojawił. A mamy tutaj parę zmian, bo po poprzednim odcinku Olek Sowa awansował na pierwsze miejsce, zdegradując Shady'ego z miejsca lidera. Shady niestety spadł na miejsce drugie. Na miejscu trzecim, czwartym i piątym mamy cały czas taki sam stan. Trzecie miejsce Adamek, czwarte Adamix i piąte Aleksan. Cały czas siedzą na tych samych pozycjach, nic się na razie nie zmieniło. Peter awansował aż o dwie pozycje do góry, mijając Filipa i Smakołysze oraz Estona, notując się na szóstym miejscu. Filip notuje malutki spadek na miejsce siódme, Smakołysz awansuje na miejsce ósme z miejsca dziewiątego, a Eston niestety spadł aż o dwie pozycje na miejsce dziewiąte. Tak się prezentuje nasza tabelka. Mam nadzieję, że to jest fajny future. Jeszcze zrobię takie jakby wasze karty postaci. Tam będą wszystkie tytuły i będziemy na przykład co odcinek na przykład pokazywali review jednego z was, albo zrobimy osobną tabelkę, w której będą po prostu najdłużej panujący mistrzowie, ile razy mieli mistrzostwo, ile razy obronili, jak długo panowali. Ale to jeszcze jest do dogadania. A my nie traćmy czasu. Mamy tutaj NXT, jakiś Heatwave, galę, po czym mamy Payback i myślę, że sobie przesymulujemy tak, żeby ten odcinek miał z 20 minut. Zobaczymy, co się będzie w międzyczasie działo. Może być tak, że będziemy mieli walkę o pas. Obejrzymy sobie ten pojedynek. A my tutaj już mamy potężny tag team. Filip z Dexterem Lumisem kontra Finn Balor i Damien Priest. Czyżby to było powstanie nowego tag teamu? Możliwe. Walka o pas z Judgment Day? Możliwe. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ale widzimy, że Filip tutaj po prostu steamował się z kolegą i zobaczymy, jak mu to pójdzie. Co my tutaj mamy dalej? Tutaj walki kobiet nas nie interesują, interesują nas nasi zawodnicy, ale mamy walkę w main evencie O pas tag teamu kobiet. Podoba mi się to, że sama gra zaproponowała nam to, że są walki o pas w main evencie, ale niestety tutaj Filip przegrywa. Judgment Day okazuje się być bardziej chyba zgrane niż chłopaki. To była ich pierwsza walka. Tutaj mamy obronę tytułów z tego, co się orientuję, bo dziewczyny tej tytuł miały. A tu już Shady wraz z swoim menago Paulem Heymanem podejmują tutaj Nathana. Zobaczymy, czy uda mu się zwyciężyć w tym pojedynku. I mamy Alexana z Wesem Lee, także też mocarny pojedynek, także zobaczmy, jak to pójdzie. I Shady niestety notuje porażkę. Shady, odkąd Paul Heyman zaczął tam z nim współpracować, coś coraz, coraz gorzej zaczęło mu iść niestety, ale to może być tylko chwilowy zastój, a Alexan notuje tutaj pierwsze zwycięstwo naszych zawodników w odcinku. Wesley musiał skapitulować nad naszym zawodnikiem. A my już w drodze do Friday Night SmackDown, gdzie Peter walczy w Fatal 4-Wayu. Ok, Peter awansował parę pozycji i już tutaj się ładnie pokazuje. Adamix z Santos Escobarem i to jest na tyle. Santos Escobar chyba posiada pas Undisputed WWE Champion, czyli Adamix może mieć tam gdzieś większe szanse na zwycięstwo później tego pasa, a tutaj Peter niestety przegrywa w ten Fatal 4-Way. Zwycięstwo zostaje Rey Mysterio. Niestety Santos Escobar był też za mocny na Adamixa i na razie ten odcinek plasuje się jako odcinek z samymi przegranymi. Na razie tylko Alexan wygrał swój pojedynek zakontraktowany tutaj na NXT Monday Night Raw. I mamy Dalo Wilka. Dawno żeśmy chłopaka nie widzieli, ale widzimy, że tutaj się pojawił i myślę, że tutaj zwycięstwo może trochę namieszać w tabeli, bo wiemy, że Eston jest na miejscu dziewiątym, a ma tylko jeden punkt, czyli zawsze ta walka przybliża go do wejścia w naszą tabelkę na miejsce dziewiąte, ale niestety Dalo Wilk musi się tutaj niestety trochę jeszcze podbudować, bo Reed okazał się być zbyt ciężkim przeciwnikiem dla niego i zanotował porażkę. Niestety jeszcze wejście do rankingu. Na wejście do rankingu jeszcze musi troszeczkę poczekać. Shady, kolejny pojedynek z Nathanem. Olek Sowa z Adamkiem, tutaj tag team match i Alexan w main evencie z Dragonowem. No, powiem wam, że rivality tutaj siedzi i może być pierwsza walka o tytuł. Ja liczę na to, że chłopaki tutaj się rozkręcą i będą walczyli o te tytuły. Shady tym razem ze zwycięstwem. Także Paul Heyman tym razem chyba przyniósł szczęście. Olek Sowa z Adamkiem po zwycięstwie. Podoba mi się to. Rozkręcacie się. I Alexan po raz kolejny Wygrywa. Już mamy dwie wygrane Aleksana w tym odcinku. Aleksan się tutaj będzie chyba piął ku górze w naszym rankingu. Co my tutaj mamy? Adamix z Randym Ortonem. O, nawet ja się pojawiłem z Bobby Lashleyem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Osobiście jakoś tam mi się wydaje, że Bobby Lashley to trochę za wysokie progi na moje nogi. Adamix niestety musiał uznać wyższość Randy'ego Ortona, notując drugą porażkę w dzisiejszym odcinku. Ja niestety przegrywam swój pojedynek również. Bobby Lashley był za mocny na mojego tutaj zawodnika. Monday Night Raw. Co my tutaj mamy? Filip z Sethem Rollinsem. I tutaj mamy tyle. Może jakieś kontuzje nasi zawodnicy się tutaj nie pojawili. A Filip niestety musiał też uznać wyższość Setha Rollinsa. Powiedzmy sobie szczerze, Monday Night Raw i SmackDown to bardziej prestiżowe gale niż NXT. Ci zawodnicy są silniejsi, jest ciężej się troszeczkę przebić, ale te szanse się pojawiają. NXT i mamy pierwszą walkę o pasy tag teamu. Adamek i Olek Sowa mają szansę na zdobycie pierwszych punktów za pasy tag teamu. Pamiętamy, że wygrane pasu tag teamu NXT to jest 6 punktów i 1 punkt za każdą obronę. Także my sobie startujemy to show, bo musimy zobaczyć tą walkę, jak chłopakom pójdzie. Tutaj przesymulujemy sobie te mniej znaczące walki i powiedzmy sobie szczerze, takie zwycięstwo pasa przez chłopaków da im mega boosta punktów i mogą się plasować długo na miejscu pierwszym naszej zabawy. A ogólnie co sądzicie o tym rankingu? Podoba Wam się taki ranking, czy Wam się nie podoba? Dajcie mi znać w komentarzu, bo ja na przykład mi się wydaje, że
What about to get an education in the ring here from Chase U?
wyszło to fajnie.
Well, they're impressive in their academics.
Podoba mi się.
They're even more impressive in the ring.
Trochę się napracowałem, ale ładnie mi to wyszło, jak na mnie.
Listen to teach them stuff in ring game very hard. And every time they step into the ring, it shows.
I myślę, że spoko to wygląda.
I expect we'll likely see some new things from the Chase U curriculum tonight.
Teraz jak już mam wszystko przygotowane, to jest mi trochę łatwiej tutaj wszystko przestawiać. A my tutaj widzimy pojedynek naszych zawodników
Many of the WWE's top superstars thanks to the Performance Center. Breeding ground for great commentators, too.
przeciwko Chase U.
How you got bread? Oh, you kidding me? Back of his neck. The champ is going to have trouble regrouping after that.
Tutaj Adamek już rozdaje karty w ringu. Oni wiedzą, że dostali szansę o walki o tytuł tag teamu i to trzeba wykorzystać po prostu.
Look at this. Oh, nice.
Piękne supleksy od Adamka i zobaczymy. Ja liczę, że chłopakom uda się zdobyć ten pas i że będą go bronili jak najdłużej się tylko da. Bo to zawsze jest zastrzyk punktowy. Może nie jest to dużo punktów, tak jak za Undisputed albo World Heavyweight Championship, ale mi się wydaje, że punktacja jest w miarę taka sprawiedliwa dla wszystkich.
Uh-oh.
Piękny moonsault.
He has to be discouraged here.
No jeden, mamy dwa i to było za mało, żeby tutaj wygrać pasy tag teamu.
Duke's offense. Made fresh man in.
Tutaj widzimy, Adamek zmienia się z Olkiem. Olek to już jest gotowy na swój pojedynek, ale przeciwnik woli tutaj sobie poczekać poza ringiem. A to takie piękne chopy, niczym Sheamus ze swoich lat świetności. 10 chopów. Piękna sprawa, piękna.
That was a vicious display.
W międzyczasie tam Adamek
You can almost see the disdain in their eyes.
oklepuje Hudsona poza ringiem, ale chłopaki wiedzą, że to musi się skończyć w ringu, żeby zdobyli pasy mistrzowskie. O, piękny dropkick.
He's staring his getting into that zone.
I Olek Sowa tutaj się napina. O, tej odepchnął go niczym taką laleczkę bez żadnego problemu.
Watch this display of
Powerbomb od Olka. I tutaj mi się wydaje, że chłopaki pokazują pełną dominację nad dywizją tag teamową NXT. Teraz mamy przejście do narożnika, ale tutaj kontra od przeciwnika chłopaków i zobaczymy. Ja myślę, że chłopaki tutaj dadzą radę wygrać tej pasy. Oto jeszcze Adamek dodał prawego sierpa od siebie. <laughs> A ty, Olek takie wypchnięcie tyłkiem. O, Hurricanrana i Olek niestety na ziemi.
Trying to skills you need to hold on to a title.
To jeszcze Adamek miał zainkasować prawy, ale obronił się i tu clothesline od tyłu dla Hudsona.
Oh, you can tell he's feeling it now.
A Olek się teraz tutaj trochę ponapina.
Fight is pumping him up.
Tutaj pokaże swoją dominację genetyczną nad przeciwnikiem. No i co? Oby tutaj to się nie zemściło na chłopakach.
Look at him totally vibing with the WWE Universe right now. Able to get there in time.
Mamy hot taga w wykonaniu chłopaków i zobaczymy, czy teraz oni przejmą tutaj kontrolę nad pojedynkiem. Olek Sowa tam trochę przyspał, trochę się ponapinał i jak widzimy, to się nie opłaciło. Tutaj teraz przeciwnicy przejęli lekko kontrolę i okopują tutaj biednego Olka leżącego na macie.
Carefully placed stomp to the arm.
Ten Universe Mode mi się wydaje, że jest trochę lepiej rozwiązany niż 2K23. Widzimy, tutaj jest dużo walk o tytuły. Nawet na zwykłych galach może się dużo wydarzyć. Mi się wydaje, że będziemy częściej widzieli, o już widzimy częściej naszych zawodników niż w tej poprzedniej części. Te kariery wystrzeliły super. Każdy dostaje swoją szansę. Chłopaki już walczą o tytuły, także wszystko jest mega fajnie zrobione. Myślę, że to się też będzie troszeczkę lepiej oglądało, jeżeli wasi zawodnicy będą się cały czas pojawiali, ten ranking będzie się cały czas zmieniał, a na koniec tego rankingu zobaczymy, może wymyślimy jakąś nagrodę dla zwycięzcy. Zaraz też odpalimy koło fortuny, żeby tam podbić albo wasze overale, albo potworzyć jakieś tag teamy, stable. Zobaczymy, jak to będzie. A na razie musimy skupić się na tym, że już jest 6, a walka toczy się poza ringiem. Mamy 7, a Olek Sowa leży i mamy 8. Nie mówcie, że to będzie wyliczenie pozaringowe. A tutaj 9 i chyba będzie wyliczenie pozaringowe. Chłopaki to... Tak, chłopaki niestety przegrywają swój pojedynek przez wyliczenie pozaringowe. No cóż, cóż tutaj dużo powiedzieć. Stało się. Chłopaki dominowali początek meczu, ale niestety to nie wystarczyło. Trochę napinek olkasowy, trochę lekceważenie Chase U i niestety chłopaki nie zdobyli tytułu mistrzowskiego. A tutaj już mamy Smakołysza na Friday Night SmackDown, który podejmuje po raz kolejny chyba Randy Ortona. Tutaj chłopaki dalej toczą batalię ze sobą. I w sumie na Friday Night SmackDown to tyle. I niestety Smakołysz tutaj przegrywa. A nie, Smakołysz walczy po raz pierwszy. I Smakołysz niestety zaliczył porażkę. Czy tu jeszcze się coś zmieniło? Nie, także przechodzimy do gali NXT Heatwave. I mamy tutaj walkę o pas North American Championship, walkę o pas kobiet. Tutaj mamy walkę tag teamową. Shady podejmuje Drew Gulaka. Axiom i Alex Sun podejmują Kofei w walce tag teamowej, a Adamek z Olkiem Sową dostają drugą szansę walki o tytuł. Bron Breakker z Carmelo Hayesem tutaj walczą o NXT Championship, także zobaczymy taką powtórkę naszej walki tag teamowej. Zobaczymy, może tym razem chłopakom się uda wygrać ten tytuł.
I symulujemy sobie, zobaczymy, czy Shady tutaj pokonuje swojego przeciwnika, notując kolejne zwycięstwo. Zobaczymy, czy jeszcze Aleksan da radę wygrać. Niestety Aleksan i jego tag team partner przegrywają tutaj pojedynek. A to jest walka, na którą my czekamy. Po raz drugi w dzisiejszym odcinku chłopaki mają szansę i zobaczymy, czy im się uda. Olek Sowa i Adamek po raz drugi w walce, tym razem na gali NXT Heat Wave.
We're about to get an education in the ring here from Chase U. They're impressive in their academics. They're even more impressive in the ring. This is a team that studies the in-ring game very hard, and every time they step in the ring, it shows.
Szansa walki o pas, tym razem Adamek tutaj zaczyna, tak jak w poprzednim pojedynku zresztą, i oby Olek Sowa tym razem nie dał się tak łatwo wyliczyć pozaringowo, bo szkoda tracić kolejnej szansy walki o pasy tag teamu.
I expect we're going to see some new things from the Chase U curriculum tonight. Guys, champ has such a rich history, and I know the competitors here are going to do everything in their power to live up to that legacy. That was far more effective than I think anyone could have expected. Boom! Standing shooting star! Shoulders down, championship on the line.
Tutaj po prostu trzeba szybko zakończyć ten pojedynek i dać chłopakom tutaj porządny wycisk.
There might have been putting the cart before the horse with that pin, but it was worth the try.
I nie ma co się bawić, nie ma co się podpalać, tylko trzeba po prostu walczyć.
Ooh, arch kick. He turns it around. Up and around, down with the tilt-a-whirl backbreaker.
Piękny backbreaker tutaj w wykonaniu Adamka. Po odbiciu od lin parę razy przeciwnik tutaj ląduje na jego kolanie i Adamek na razie rozdaje karty.
And there's possibly an example of Duke underestimating his opponent.
I mamy zmianę, wprowadzenie Olka Sowy tutaj do pojedynku.
Catches a punch.
Oby to się nie skończyło tak jak w poprzednim. Chłopaki, widzimy, że chłopaki z Chase U są cwani, niby dają się trochę oklepywać, ale w ostateczności mają tam w zanadrzu parę sztuczek.
Hudson's able to dodge that.
To wyliczenie pozaringowe było sprytnym posunięciem, żeby po prostu nie stracić swoich pasów.
He's tagging out. Nicely done with the head scissors. Oh, new champ.
Piękna hurricanrana tutaj od Adamka i niestety to nie wystarczyło, żeby zakończyć ten pojedynek.
No, he kicks out. Getting that shoulder up seemed to be pretty easy. Got their opponent set up. Oh, drop kick to the spine. Oh, Hudson creates an opportunity.
Szybką kontrę od Hudsona i teraz bierze Adamka do narożnika i czy zobaczymy jakiś tag teamowy tutaj, taki tag teamowy move.
Oh, tag made. Teamwork could be exactly the teamwork in this match.
Ale to nie było jakieś takie mega ekscytujące. Chłopaki po prostu lekko tylko okopali Adamka.
Oh, look at this. Just cranking the head. That's gotta hurt.
Crank in the head.
Obijanie rąk Adamka i tu mamy takie przejście, taki sneaky pin, ale nawet tutaj nie było jeden, więc nic to Adamkowi za bardzo nie dało.
The champion
Chłopaki jeszcze się nie poddali. Nie chcą tak łatwo oddać swoich tytułów. Zresztą widzieliśmy na poprzedniej gali NXT, że nie jest to takie łatwe do wygrania, bo tutaj jest dużo czynników, które mogą wpłynąć na porażkę.
That's a hold of the arm, a chop for good measure.
Piękna akcja, takie wykręcenie ręki z takim przerzutem i szybka zmiana, wprowadzenie Olka Sowy do pojedynku, który już tutaj chciał wjechać big bootem, ale niestety się trochę pomylił. Tutaj odbicie, to, że tak powiem, z tyłeczka i przejęcie kontroli tutaj.
Able to parry that one.
I Olek Sowa znowu zaczyna się tutaj prężyć, a tu trzeba walczyć, tu trzeba wygrać te pasy. To jest druga szansa chłopaków, nie ma co jej marnować za bardzo.
If the first stop doesn't send you the message, the follow-up ones definitely will.
Widzimy, że chłopakom jeszcze może trochę zgrania brakuje, ale oni są doświadczonymi zawodnikami, już troszkę ze sobą walczyli, jeszcze troszkę powalczą i będą doświadczeni bardziej i mi się wydaje, że będą jednym z lepszych tag teamów tej dywizji. Może nie tylko NXT, może gdzieś w przyszłości w Monday Night Raw, może w SmackDown, zobaczymy.
Taking all their frustrations out on the champion and doing so in the most inelegant way possible.
Piękny side effect w wykonaniu tutaj Chase'a, ale trochę pomylił przeciwnika, bo to Adamek zaliczył tego side effecta, a nie Olek Sowa. Olek Sowa tutaj poleciał na drugiego Hudsona, ale powitał się z kolanem. Lecz teraz mamy, czy to będzie wyliczenie pozaringowe? Pamiętajmy, że wyliczenie pozaringowe chłopakom nie daje chyba zwycięstwa i nie daje pasa. A tu widzimy, że Olek Sowa wyszedł, także liczenie się zresetowało. Dobrze, bo jakby to było wyliczenie pozaringowe i tym razem chłopaki wyliczyliby tej Chase U, to no powiem wam, byłoby ciekawie, bo to jest chyba z tego, co powinno tak być, że to powinno być zatrzymanie pasów przez chłopaków. Ale czy to by tak było, to nie mam pewności. A tutaj teraz Hudson, szybki tag od Chase'a, wchodzi Hudson i Olek Sowa od razu go wita tutaj z headbuttem i zobaczymy, co nasz zawodnik jeszcze wymyśli. Tutaj próbował takiego clothesline'a, ale niestety Olek Sowa jest zbyt potężnym przeciwnikiem, żeby go tak łatwo tutaj załatwić.
Championship.
Mamy przypięcie, ale kończy się tylko na jeden.
Sure, anything will.
Jeszcze trochę chłopakom brakuje, żeby te pasy tag teamu przejąć tutaj od przeciwników, ale widzimy,
Unbelievable athleticism.
że Chase U są trochę bardziej poobijani niż nasi zawodnicy. Także powinno to być na korzyść naszych tutaj wojowników, ale tu wszystko się może zmienić po jakimś jednym finisherze albo jakimś innym ruchu.
DDT. Countered it just in time.
No widzimy, tutaj Hudson bierze Adamka do narożnika i będą chyba chłopaki robili jakąś akcję tag teamową. Ale do tego takie okopanie tutaj brzucha z przytrzymaniem. Jeden przytrzymuje, drugi okopuje. I mamy przypięcie. Czy to będzie koniec pojedynku? 1, 2, 3 i Chase U wygrywają po raz kolejny. Olek Sowa i Adamek niestety. Dwie szanse na pasy mistrzowskie tag teamu i dwa razy zaprzepaścili tą szansę. No niestety, chłopakom na razie nie jest dane chyba mistrzostwo tag teamu i dodatkowe punkty. Bardziej w drugą stronę tutaj poprowadzili tą swoją karierę. Przechodzimy do następnego show i zbliżamy się zaraz do Paybacku i na Paybacku sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Walka o pasy tag teamu, tutaj New Day kontra Viking Raiders, ale naszych zawodników nie widzę tutaj na Monday Night Raw. Wzięli sobie po prostu chyba dzień wolny. NXT i mamy Shady'ego z Nathanem po raz kolejny pojedynek tych dwóch panów. Adamek i Gacy. Czyżby jakiś nowy tag team? Rozpadek, kurde, Olka Sowy i Adamka. No nie wiem, zobaczymy. I to by było tyle. Zobaczmy, jak chłopakom tutaj pójdzie. Shady niestety przegrywa pojedynek. A Adamek wygrywa swój pojedynek z nowym tag team partnerem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Czyżby rozpad chłopaków? O, widzę, że moja postać nawet się pojawiła. Exeter sobie zawalczy. Tutaj nic. I Randy Orton z Adamixem i Smakosz z Romanem Reignsem. I walka o Undisputed WWE Championship. Santos Escobar, Biggie E i Bray Wyatt w main evencie. Zobaczmy. Ja przegrywam. Chyba ten mój zawodnik nie jest jednym z najlepszych, ale co tam?
Randy Orton niestety wygrywa z Adamixem. Adamix ma serię trzech przegranych w tym odcinku, a Smakołysz niestety musiał uznać wyższość Romana Reignsa. Roman Reigns to jest ciężki przeciwnik, a Santos Escobar mistrzem Undisputed WWE Championship. A my zmierzamy do Paybacku, gdzie Santos Escobar zawalczy z Bobbym Lashleyem, Rey Mysterio z Austinem Theory, tutaj Katana Chance i Kian Carter zawalczą o pasy tag teamu kobiet. Czy widzimy to jeszcze interkontynentalny Dominik Mysterio z The Mizem. Pas wagi ciężkiej Seth Rollins kontra Sami Zayn i niestety żaden z naszych zawodników nie dostał szans tutaj na tej gali, także symulujemy ją całą gala, tak zwana Sami Zayn zostaje mistrzem wagi ciężkiej. Seth Rollins w końcu skapitulował. The Miz mistrzem interkontynentalnym. Austin Theory mistrzem Stanów Zjednoczonych, czyli wrócił do posiadania pasa, a my kończymy sobie ten odcinek właśnie na tym Paybacku. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano, cześć!